Czy kiedykolwiek w swoim dorosłym życiu ty podjąłeś jakąś decyzję, która była nieracjonalna? Czy istnieje człowiek jakiś na świecie, który od początku swojego dorosłego życia do końca swojego życia wszystkie decyzje, które podjął, były wszystkie tylko i wyłącznie racjonalne? Czy istnieje taki człowiek? Czy jest w ogóle taka opcja, że możesz sobie zdecydować, że od dzisiaj do końca swojego życia będziesz podejmował tylko i wyłącznie racjonalne decyzje? Czy będziesz w stanie to zrobić? Czy jest w ogóle możliwe to do zrobienia? No nie. Bo racjonalne myślenie jest super i powinieneś ćwiczyć i trenować i używać swój racjonalny umysł i być racjonalny. To jest ważne. Ale racjonalne myślenie to jest kawałek ludzkiego doświadczenia. To nie jest całe ludzkie doświadczenie. Ludzkie doświadczenie jest pełne tajemnic, nieznanych rzeczy, paradoksów, pełne dziwnych rzeczy, które nie mają wyjaśnienia. Są relacje, skomplikowane relacje, są różne uczucia, są emocje. Jest świadomość. Czym jest świadomość? Wielka tajemnica. Jak działa świadomość? Nawet fizycznie nie wiemy całkiem, jak działa nasz mózg. Psychika człowieka. Czy mamy mapę rozłożoną w laboratorium ludzkiej psychiki i wiemy dokładnie, jak to wszystko działa? Nie. Jest pełno tajemnic. Jest miłość. Jest takie poczucie moralności, że czasami po prostu wiesz, że pewna rzecz jest właściwa i dobra i nie wiesz, dlaczego wiesz, że to jest dobre, mimo to, że to coś, co jest dobre, idzie wbrew wszelkim biologicznym mechanizmom i ewolucyjnym procesom. Nie pomaga w ogóle ani przetrwać, ani nic. A wiesz, że po prostu to jest właściwe, dotyka cię jakoś głęboko i wiesz, że to jest ta właściwa rzecz. To poczucie moralności. Sumienie. Co to jest sumienie? Nie mamy tego rozłożonego w laboratorium. Jest pełno tajemnic tam. Są tysiące lat tradycji, duchowych praktyk, W dżungli szamanizm, buddyzm, hinduizm, chrześcijaństwo. Wszyscy ci ludzie oszaleli po prostu? Nie ma żadnej prawdy w tym? Ludzie transformują się duchowo. Przechodzą przez głębokie duchowe transformacje, co sprawia, że później materializuje się zmiana w fizycznym życiu. Działają inaczej, materializują inne zachowania, podejmują inne decyzje, tworzą inne rzeczy w materialnym, fizycznym świecie poprzez tą głęboką transformację. Racjonalne myślenie jest super, jeżeli chodzi o materialny świat. Możesz stworzyć telefon racjonalnym myśleniem, racjonalny umysł, logika. Mierzymy, obliczamy, kalkulujemy, testujemy tysiące razy, żeby mieć ten przewidywalny efekt, żeby budynek stał, układamy cegły, stoi budynek, obliczamy to wszystko, żeby nie spadł. Twój telefon działa, samochód jedzie, samolot leci, oprogramowanie na komputerze działa. W materialnym świecie racjonalny umysł jest top. To jest, kurczę, obliczanie wszystkiego i materializowanie i układanie materii w taki sposób, żeby przewidywalnie mieć to, co chcesz mieć. Ale to nie wszystko. Bo to jakie oprogramowanie stworzymy? Jak będzie działał przemysł samochodowy? Jak użyjemy medycynę i chemię? W jakim kierunku będzie szedł przemysł farmaceutyczny i medyczny? To jakie rzeczy stworzymy i zmaterializujemy i to jak użyjemy nasz racjonalny umysł, będzie kierowane innymi energiami, które są jeszcze wcześniej. Może ktoś używać swój racjonalny umysł, działać racjonalnie w materialnym świecie, robić rzeczy, ale może go kierować chciwość, duma, chęć, żeby być lepszym od innych. Może jakaś trauma go kierować. Mnóstwo różnych sił i energii niewidzialnych może kierować człowieka i jego racjonalny umysł. Lekarz tnie ciało. Precyzyjnie, jest wyćwiczony. Ma te rzeczy obliczone, wytrenowane, ma wiedzę. To jest racjonalny umysł, to jest precyzja, to jest niesamowita sztuka. Bycie lekarzem, chirurgiem, to jest niesamowite. Ratuje życia ten człowiek.
Ale są różne siły, które mogą kierować ten jego racjonalny umysł. I owszem, może uratować życia. Może uratować życia. Tnie ciało, wyciąga raka, ratuje życie. Super, jest piękne. A długoterminowo, długoterminowo, jakie życie kształtuje ten lekarz? Co uczy następnych ludzi? Jak wygląda jego rodzina? Co zostawia po sobie ten lekarz długoterminowo? Bo to nie chodzi tylko o to, co zrobisz tu teraz. Chodzi o to, w jakim kierunku będzie szła kultura. Owszem, masz sztuczną inteligencję i możesz ją użyć i zrobić pewne rzeczy. Ale poruszają nas siły, które będą powoli sprawiały, że będziemy powoli, tak po trochę, po trochę, po trochę używali tą sztuczną inteligencję i tą wiedzę i te umiejętności i te nasze takie narzędzia na różne dziwne sposoby, tak powoli. I jaki świat kształtujemy tak ogólnie? To jakie energie nas poruszają, to widać w przeciągu 100 lat, 200 lat, 300 lat. To jakie efekty wyprodukujemy naszym racjonalnym umysłem, widać od razu. Widać szybko. Więc racjonalny umysł jest świetna rzecz, jest świetnym narzędziem. Możesz zrobić rzeczy, ale ważne jest to zauważyć, jakie siły nas kierują, jakie siły nas poruszają. Pamiętasz rok 2020? Pamiętasz. Pamiętasz rok 2020 i nigdy nie zapomnij tego roku. Zaufaj nauce, mówili. Nauka. Racjonalny umysł. Na tym możesz polegać. Stawiamy wszystko na naukę. Lekarze. Racjonalny umysł. Wiedza. Jakie decyzje były podjęte? Jakie decyzje były podjęte przez racjonalnych ludzi? Przez racjonalne umysły. Trzeba pamiętać, że racjonalny umysł jest super, ale nie jest odporny na różne siły, które działają w nas. Wiele razy tych sił nawet nie widzimy. Wiesz, co jest trochę lepsze od racjonalnego umysłu? Nie mówię, żeby skreślić racjonalny umysł. Używaj racjonalny umysł. Ucz się, obliczaj, kalkuluj. Patrz się na fakty. Wiadomo. Ale jest jedna rzecz, która jest trochę bardziej zaawansowana od racjonalnego umysłu.
I to jest takie słowo, które powtarzało się bardzo dużo razy w Biblii, gdy czytałem. W Biblii to słowo się powtarza regularnie. W Starym Testamencie, w Nowym Testamencie. I zacząłem zwracać uwagę na to słowo. I myślałem sobie, o co chodzi, to się powtarza cały czas. I nawet nie mam pełnego rozumienia tego słowa. Wyczuwam mniej więcej, co oznacza to słowo, ale nie wiem dokładnie, co oznacza to słowo. I to słowo to jest roztropność. Bądź roztropny. Pamiętajcie, żebyście byli roztropni. W Starym Testamencie, w Nowym Testamencie. Dużo uwagi jest skierowana na to, żeby być roztropnym. Mój polski język jest drugim językiem i pewne słowa nie mam ich vibe'u, nie mam wyczucia pewnych słów takiego głębokiego. I mniej więcej wiedziałem, co to znaczy roztropność, ale sprawdzałem sobie w różnych słownikach, tak żeby pogłębić swoje rozumienie tego słowa. I to jest coś takiego jak mądrość, umiejętność rozpoznawania, jaka decyzja jest lepsza, gdy pewne rzeczy są bardzo podobne i trudno jest rozróżnić pewne rzeczy. Gdy masz wytrenowaną roztropność, to wiesz, która decyzja, jaka rzecz jest lepsza, mimo to, że jest taka szara strefa i pewne rzeczy są bardzo podobne do siebie. Roztropność pomaga ci rozpoznać, jaka rzecz jest prawdą prawdą, a jaka rzecz jest prawie prawdą. Bo są pewne rzeczy, które są prawie prawdą, tak bardzo blisko prawdy. Jest sporo prawdy w tym, ale niekompletna. I roztropność pomaga ci rozpoznać, która jest ta prawda prawda. I trenowanie roztropności jest trudne, to jest cnota. To nie jest coś, co sobie włączasz. Będę roztropny od dzisiaj. Nie. To wymaga lat treningu. Żeby wyćwiczyć w sobie roztropność, to będzie niesamowita moc, którą będziesz miał. Bo będziesz w różnych sytuacjach będziesz wiedział, to jest intuicja. To nie jest program, to nie jest trauma, to jest intuicja, wiem. Będziesz rozpoznawał. Będziesz patrzył się na rzeczy i będziesz wiedział, co jest co. Kieruje mnie Duch Święty, czy kieruje mnie diabeł dosłownie? Kieruje mnie Duch Święty, czyli Duch Boga, czyli energia Boga, czyli wola Boga, czyli perfekcja, czyli prawda. Czy kieruje mnie jakaś mroczniejsza energia, która imituje tą energię Boga? Wyćwiczona roztropność pomoże ci wiedzieć, po prostu będziesz wiedział. Będziesz wiedział, co jest co. Pewne rzeczy, które będą bardzo podobne do siebie, będziesz wiedział, która jest ta właściwa. Ale żeby wyćwiczyć w sobie roztropność, to wymaga czasu.
I ćwiczenie roztropności jest niewygodne. Wiesz, co to jest ćwiczenie roztropności? To jest aktywne myślenie. I to jest coś, czego ludzie nie chcą w tych czasach. Co chcesz, gdy włączasz internet? Chcesz, żeby ktoś ci podał. Może nie ty, ale ogólnie ludzie. Nawet ja sam wiele razy tak chcę, żeby mi było podane. Nie chcę myśleć. Podaj mi to na tacy. Chcę pasywnie dostać te informacje i wiedzieć już. A jedna z najważniejszych rzeczy, którą możesz zrobić w swoim życiu, to jest ty samemu aktywnie myśleć i rozważyć mnóstwo różnych opcji. Trenowanie roztropności to jest patrzenie się na fakty, używanie racjonalnego umysłu. Widzenie, co jest faktem, co zadziała, co jest rzeczywiście fizycznie w materialnym świecie widoczne, że zadziała i jest lepsze. Ale zatrzymanie się jeszcze na chwilę i powiedzenie, ok, widzę pewne rzeczy, będą pewne efekty, to jest 100% racjonalne i tak dalej, ale poczekaj, mimo to, że już chcesz podejmować decyzję, bo to wszystko jest takie klarowne poprzez racjonalny umysł, zatrzymujesz się i mówisz, poczekaj, poczekaj. Jaka energia teraz kieruje mnie? W jakiej energii jestem? Co porusza mnie? Co porusza ten mój racjonalny umysł? Zatrzymujesz się, żeby zobaczyć, co cię porusza. Do jakiej energii jesteś podpięty. I rozważasz to. I rozważasz moralne, powiedzmy, konsekwencje tych decyzji racjonalnych, które podejmiesz. Rozważasz też to. Łączysz się z intuicją. Czujesz, że to jest intuicja. I mówisz, kurczę, no to jest intuicja, to jest mocne. To jest takie, czuję, że to jest intuicja. I podejmę decyzję zgodnie z intuicją tym razem. Bo czuję bardzo mocną intuicję. Ale zatrzymujesz się też i rozważasz swój racjonalny umysł. I przeskakujesz. I rozważasz mnóstwo rzeczy jednocześnie i jesteś w takim napięciu. I to wymaga dużo energii fizycznej i mentalnej. To nie jest łatwe. Ludzie chcą mieć podane na tacy. I to jest pułapka. To jest lenistwo. To jest prawdziwe lenistwo, że nie chcemy myśleć, nie chcemy rozważyć mnóstwo rzeczy i być w tym napięciu. I oprócz tego, że jesteś w napięciu i wątpisz w pewne rzeczy, bo nie jesteś pewny, bo ważysz rzeczy, analizujesz, jednocześnie wprowadzasz intuicję, tu trochę moralność, sprawdzasz, pod jaką energią jesteś, w jakiej energii jesteś, do jakiej energii jesteś podpięty, rozważasz wszystkie te rzeczy i jednocześnie jeszcze musisz podjąć decyzję, nie możesz siedzieć i rozważać w nieskończoność. Bo z trenowaniem roztropności to też jest taka pułapka, to jest trudne, bo będziesz chciał rozważać w nieskończoność. Nie mam pewności, to może być intuicja, ale może nie. Racjonalny umysł mówi to, ale intuicja mówi to. No i kurczę, no i nie wiem. To jest trochę mocniejsze, ale z kolei tutaj te fakty są takie.
I w jakimś momencie musisz podjąć decyzję, nie mając absolutnej pewności. I każda decyzja to jest ryzyko. Nie ma decyzji bez ryzyka. Nie ma decyzji, którą podejmiesz i będziesz miał pewność, że podjąłeś dobrą decyzję. To nie istnieje w rzeczywistości. Ludzie czekają na ten moment, gdzie będzie ta perfekcyjna decyzja. Nie! Nie ma opcji, że możesz podjąć perfekcyjną decyzję. Możesz lepsze, gorsze, ale jak podejmiesz lepszą, to zawsze jest gdzieś tam lepsza. Bo jak ty podejmiesz decyzję wykalkulowaną, wykalkulowaną absolutnie, to gdy ją podejmiesz, będzie racjonalna, całkowicie przewidywalna, to to jak się potoczą rzeczy później, bardziej długoterminowo, będzie zależało od innych ludzi też. Bo nie żyjesz sam na świecie. Więc ty możesz podjąć perfekcyjną decyzję, ale ktoś inny tam podejmie takie decyzje, które sprawią, że ta twoja perfekcyjna staje się okropna. Więc nie ma szans, że ty w życiu podejmiesz decyzję bez żadnego uczucia ryzyka. Chyba że to tłumisz i udajesz, że nie ma ryzyka. Ale lepiej być połączony z prawdą i wiedzieć, że każda decyzja to ryzyko. Wtedy jesteś połączony, jesteś w prawdzie. Tak, to jest ryzyko. I podejmę tą decyzję. Rozważasz mnóstwo rzeczy, patrzysz się z różnych stron, patrzysz się w swoje uczucia, patrzysz się do góry, szukasz Boga, modlisz się, łączysz wszystkie te rzeczy i w jakimś momencie mówisz, z tego wszystkiego ta decyzja wydaje się lepsza, ale nie będę miał pewności. I podejmujesz ją. I podejmiesz ją. I samo to, że rozważyłeś tak dużo rzeczy, to to jak się potoczy później wszystko po tej twojej decyzji, to sprawi, że będziesz widział, co się dzieje. Może być źle, przyjmiesz to, będą lekcje prawdopodobnie, nawet jak jest źle. I twój mózg w tle na bazie wszystkiego tego, co rozważyłeś wcześniej, będzie łączył to. A, to jednak rozważyłem to, to okazało się, że później się stało to, więc... I to w tle będzie się działo, nie możesz kontrolować. Nasz mózg jest tak ogromny, tak wielki, tak dużo rzeczy się dzieje, tak dużo się dzieje na energetycznym poziomie, na świadomościowym poziomie, na psychicznym poziomie. Nie możesz tego skontrolować. Ale póki ty rozważyłeś pewne rzeczy, otworzyłeś pewne tematy, byłeś w tym napięciu, wytrzymałeś to napięcie i podjąłeś decyzję najlepszą, jaką mogłeś i musiałeś się w pewnym sensie trochę zmusić, żeby podjąć tą decyzję, bo nigdy nie masz tej absolutnej pewności, to jest to. Wytrenowałeś roztropność, podjąłeś decyzję, poniesiesz konsekwencje, może mogą być pozytywne, mogą być negatywne i nauczysz się sporo i jeszcze wytrenowałeś roztropność i później będziesz w przyszłości podejmował decyzję z wyższą roztropnością.
Roztropność jest klucz. I nie dziwię się, że kurczę, powtarza się w Biblii cały czas. Może nie cały czas, ale często. Powtarza się i powtarza się. I to wpłynęło na mnie. I teraz ja wprowadzam więcej roztropności. Jak? Myślę sobie o tym, czy ja wierzę na czysto w Boga? Ostatnio zacząłem rozważać to. Czy ja wierzę na czysto w Boga? Ja mam taki motyw w sobie. Taką ranę, która sprawia, że nie ufam łatwo ludziom. Mam takie jakieś problemy z zaufaniem. Mnóstwo ludzi ma, wiadomo, w takim świecie żyjemy, ale ja mam taki motyw. Zauważyłem, to jest taki mocny motyw u mnie. Nie ufam łatwo ludziom. I to jest i pozytywne, i negatywne, bo <laughs> dobrze jest nie ufać łatwo ludziom, ale jednocześnie wiele razy w momentach, w których powinienem zaryzykować i zaufać, wstrzymuję się. I mam z tym problem i pracuję nad tym. I zacząłem sobie myśleć, czy ta cała moja wiara w Boga to jest szukanie czegoś, czemu mogę w pełni zaufać wreszcie, bo tak bardzo pragnę tego zaufania i nigdzie nie mogę tego znaleźć i nie ufam ludziom za bardzo i nie ufam człowiekowi, bo każdy człowiek ma wady. I może ta moja wiara polega na tym, że ja nie szukam Boga, tylko szukam tego zaufania, którego bardzo pragnę wewnątrz na bazie traumy, którą mam. I zacząłem sobie myśleć, czy ja wierzę na czysto w Boga? Czy ja szukam jakiegoś Boga, któremu będę mógł w pełni zaufać? I ja praktycznie chcę zaufać, pragnę tego zaufania. Zacząłem się zastanawiać ostatnio, czy ta moja wiara w Boga, którą chcę, żeby była... Chcę, żeby moja wiara była taka dobra i tak przyjąć Boga, niezależnie od tego, jakie cierpienie mi da. Daj mi, Boże, cierpienie, które jest potrzebne dla mnie, niech się dzieje Twoja wola, ja to przyjmę, ja chcę Twoją wolę, chcę, żeby się działo według Twojej woli. I nie ma znaczenia, jakie cierpienie przyjdzie. Ja nawet jak nie chcę, to wybieram przyjąć to. Zacząłem sobie myśleć, roztropność. Czy ja tutaj chcę zgrywać jakiegoś takiego bohatera? Czy porusza mną jakaś taka energia, że ja chcę być tym lepszym, który ma tą lepszą wiarę, który jest prawdziwym chrześcijaninem i zrozumiał chrześcijaństwo tak jak nikt inny i być tym bohaterem i być tą osobą, która wycierpi za wszystko i tak nie ma znaczenia i ma tą lepszą wiarę. I zacząłem grzebać w siebie i zauważać, że trochę taka energia jest tam gdzieś. Nie jesteśmy wszyscy tacy czyści. I samo to, że rozpoznałem, że trochę takiej energii jest, trochę bardzo pragnę tego zaufania, to wszystko zniekształca mnie trochę, zniekształca moje intencje i to, jak patrzę się na Boga i praktycznie patrzę się na Boga, tak naprawdę coś tam ja chcę odnośnie moich traum.
I to jest roztropność. I pomodlę się, zadam sobie te pytania, popatrzę się racjonalnie na życie i kurczę, podejmę decyzję. Poproszę Boga, żeby był przy mnie i tak z tego, co rozumiem, to okej, może moja wiara nie jest czysta, może ją oczyszczę w jakiś sposób. I mój mózg zaczyna myśleć, jak mogę się upewnić, na ile można się upewnić, że moja wiara będzie czystsza. Tak. Może popracuję nad zaufaniem ludziom specyficznie. Może to jest ważne. Może tak kieruje mnie na to, żeby ludziom tak jakby zaryzykuj trochę tam. To jest jedna rzecz. Druga rzecz. Może oczyści się wiara w Boga i będzie czystsza, gdy będę czytał więcej Biblii. Może modlił się częściej. Może pamiętał o słowach Jezusa częściej, przypominał sobie je w codziennym życiu i materializował te zachowania Jego, ten wzór Jego. Może podniosę poprzeczkę, a jednocześnie jest materialny świat i podejmę tą decyzję, która jest taka materialna. I tak, nie wiem, czy robię dobrze, ale samo to, że rozważyłem wszystkie te rzeczy, to już ćwiczy się ta roztropność. Więc roztropność jest super. I moje czytanie Biblii nakierowało mnie na tą roztropność i na rozumienie tej roztropności trochę bardziej. I na skupienie się na tej roztropności, bo to nie jest łatwa rzecz. To jest rzeczywiście tak i intuicja, i racjonalny umysł, i to wszystko, i takie napięcie tego wszystkiego, i takie cały czas tak trochę wątpliwości. Tak, jest okej, gdy masz trochę wątpliwości, ale nie wchodzić w tą pułapkę, gdzie non-stop są wątpliwości, bo to jest trudne, tak nie wejść w tą pułapkę, bo będziesz chciał rozważać w nieskończoność rzeczy. I wtedy jeszcze dodatkowo, gdy rozważasz i masz ochotę rozważać, to dodajesz to ryzyko decyzji w końcu. To jest trudne. To jest takie aktywne myślenie, rozważanie mnóstwo rzeczy, bo jak ludzie włączają filmy w internecie, to chcą, żeby przyszedł taki ja, taka osoba jak ja i powiedziała: hej, czujesz to, czujesz to, czujesz to, okej. To jest twoja intuicja. Tak, wiem o tym. To, co powiedziałeś, to jak się czujesz, to są sygnały dosłownie intuicji i to jest twoja intuicja, powinieneś się posłuchać tego. I podam ci 10 powodów. Powód numer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 pod rząd powodów, takich powodów podaję ci, które wskazują i tak przekonują twój mózg, że to rzeczywiście jest twoja intuicja. I jesteś onieśmielony tak dużo powodów naraz, że to jest moja intuicja i jeszcze ja to czuję i ty mi mówisz z taką pewnością, tak, to jest moja intuicja, tak, zrobię to. I cię uwolniłem od własnego myślenia. Kto podjął decyzję tutaj? Czy ja, czy ty?
Twój głos jest ważny, ty musisz pomyśleć. My wszyscy, każdy z nas musi pomyśleć. Aktywnie. I nie szukać tego, żeby mieć podane na tacy. Bo to jest prawdziwe lenistwo, to, że nie chcemy myśleć. Bo lenistwo to nie jest to, że ty wstajesz rano i prokrastynujesz i wiesz, że powinieneś zrobić pewną rzecz i przedłużasz i znowu nie zrobiłeś tego i tak. To nie jest lenistwo, to są programy, walczysz z jakimiś ranami, jakimiś traumami, chcesz bardzo mocno zrobić pewną rzecz, ale jakiś program w tobie, jakaś rana, jakaś trauma mówi ci, że nie, będziesz skrzywdzony, więc nie rób tego. I pcha w drugą stronę i ty chcesz pokonać tą traumę i wymusić się, żeby zrobić tą rzecz, którą chcesz zrobić. To są programy, to, że prokrastynujesz i ci nie wychodzi, to nie jest lenistwo, to są programy. Walczysz z programami, walczysz z ranami, z traumami i to jest tylko i wyłącznie kwestia wycierpienia pewnych traum. Wiesz, jak to rozwiązujesz, tą prokrastynację? Rozwiązujesz to tak. To jest rozwiązanie. Chcesz rozwiązanie na tą prokrastynację? Prokrastynowałeś dzisiaj. To było niefajne uczucie. W ten sposób nic nie osiągniesz w życiu. I będziesz porażką. Fuck, to nie jest fajne, nie? Ale nie dam rady, ale ja nie mogę się zebrać. Okej, zapisz sobie na kartce. Kurczę, nie mogę być porażką. Zapisuję sobie, rano jak wstanę, to zrobię tą rzecz i przez tyle czasu dam timer i popracuję nad tym i zrobię tą rzecz. Kropka. Kleisz to na ścianie, idziesz spać, budzisz się rano, widzisz to na ścianie i przypomina ci, że fuck, muszę to zrobić. I kolejny raz prokrastynujesz. I jak kolejny raz prokrastynujesz, mimo to, że miałeś to naklejone na ścianie z wykrzyknikami i mimo to prokrastynowałeś i nie dałeś rady, to cię załamie jeszcze bardziej. Powiesz, ja chyba nigdy się nie zmienię, to jest okropne. I teraz, gdy czujesz to, że ja się chyba nigdy nie zmienię i to jest okropne i nie dam rady i nie wyjdzie mi nigdy w życiu i to boli, fuck. Teraz dotykasz te głębsze warstwy tej rany, która cię powstrzymuje. I musisz to przeżyć. Wycierpieć. Wycierpisz trochę tego, następnego dnia wstaniesz. Jak już wycierpiałeś wystarczająco, bo czasami musisz przejść taki cykl cierpienia, że nie wychodzi ci i podnosisz poprzeczkę, znowu ci nie wychodzi, podnosisz poprzeczkę, znowu nie wychodzi. W pewnym momencie boli tak bardzo, że mówisz, fuck, nie, już mnie nie obchodzi, ja zrobię to, już mam dość tego bólu, za bardzo to boli i działasz. I tak uwalniasz się od tych programów. Musisz wycierpieć pewien ból, który nosisz w sobie po prostu. Poprzez jakieś porażki. Nie ma innego sposobu. Nie ma jakiegoś... <laughs> Przyjdzie jakiś szaman i weźmie tą energię i wyrzuci ją do śmietnika.
To są triki. To mogą zadziałać, ale mają swoje konsekwencje. To są jak lekarstwa, nie? Że bierzesz. Są ludzie, którzy ogarniają pewne energię, ale jak przesuwasz energię w jedną stronę, to coś innego się porusza, może trochę nieodpowiednio i są konsekwencje. Więc prawidłowo, zgodnie z prawdą, to jest to, że czasami po prostu musisz wycierpieć pewne rzeczy. Więc tak się uwalniasz od tej prokrastynacji. A prawdziwe lenistwo to jest to, że nie chcesz być w tym napięciu tego rozkminienia tego. Nie miej podane, nawet nie chcesz mieć podane. Ja to rozkminię, powiedz. Powiedz, ja to rozkminię. Nie ogarniam, nie wiem, będę miał wątpliwości, rozważę mnóstwo rzeczy, będzie to niewygodne i rozważę te rzeczy i w końcu w pewnym momencie zaryzykuję i podejmę decyzję na bazie wszystkich tych rozważań i podejmę tą decyzję i nie będę czekał. Ach! I to jest to. W ten sposób trenujesz roztropność. W ten sposób za rok, dwa, trzy będziesz patrzył się na rzeczy i twój mózg sam będzie wiedział.